Cześć, z tej strony NrGeek. Witam was w szóstym epizodzie. Oglądamy z NrGeekiem. <laughs> No i ten. Tutaj widzę znowu moja ulubiona w Szanto. Robi sobie chyba, ale i babeczkę sobie obiada, ale ładna ona dzisiaj jest, ale mi się podoba normalnie, aż mi czoło zastudziało trochę, muszę okulary poprawić.
No witajcie kochani na kanale Wszanto, jestem Paula.
No cześć, cześć, hej.
Dzisiaj wspólnie przygotujemy cinnamon rollsy.
Aha.
Ja nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam wszelkie bułeczki z cynamonem, z jabłkami, wszystko co się z tym wiąże, szczególnie w tym okresie.
O, rosy, o, rosy. Rosy.
Ale nie będą to takie standardowe cinnamon rollsy, ponieważ te standardowe są zrobione z drożdży.
Mhm. Aha.
A my dzisiaj zrobimy taką wersję proteinową, które będą opierały się głównie na twarogu.
Aha, ja drożdże to ja ugniatam kutasem. Aha.
Co prawda może nie wydaje Wam się to zbytnio smaczne, jak słyszycie twaróg i cinnamon rollsy, ale uwierzcie mi, że naprawdę się zakochacie w tym przepisie.
Twarożek to ja sobie na śniadanie też robię. Twaróg. Tak, tak, twaróg.
Z racji tego, że po tym, jak dodałam zdjęcie cinnamon rollsów na Instagramie, zrobiły one mega furorę.
Ja się w tobie zakochałem, ej, baby. I lubię Oreo. Hehe.
Dostałam masę zdjęć od Was, Waszego wykonania tych bułeczek.
Ja wiem, jakie zdjęcia wyślę.
Stwierdziłam, że to czas najwyższy, żeby podzielić się tym przepisem również z Wami tutaj na YouTubie.
Chyba to zrobię. Ja jestem niegrzeczny, Mariola o tym wie.
Ale zanim zaczniemy, jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, serdecznie Cię do tego zachęcam, gdzieś tutaj Wam się pojawi przycisk.
Tak? Ja już dawno subskrybuję cię, dawno, dawno. O, już to zrobiłem dawno, kochanie.
Jeśli chcesz być na bieżąco informowany o nowościach na kanale, także na pewno coś zyskasz z tej subskrypcji i ja dzięki temu również zyskam, bo dzięki temu jestem w stanie się rozwijać i nagrywać dla Was więcej przepisów.
Na pewno, maście już zyskałem. Super przepisy i super panienka i super oglądanie.
No to co, teraz myślę, że już mogę Was zaprosić do swojej kuchni.
A, o czekaj, bo... A, dobra. Oj, buziaczka mi dała, buziaczka mi dała.
Dobra, zaczynamy. Do miski wrzucamy twaróg, 250 gramów dokładnie.
Dobra, daję do miski twaróg.
Ja użyłam twarogu półtłustego.
Jajo. Jajco, jajco daję.
Następnie dodajemy jedno jajko.
Jedno jajeczko.
Odmierzamy sobie 170 gramów mąki pszennej.
A jeszcze odmierza ma. Ma jeszcze tą miarkę. Wagę jeszcze ma.
Ja w kalorykę wpisałam 180 gramów mąki, ponieważ później jednak będziemy obsypywali sobie jeszcze ciasto mąką, więc dołożyłam te 10 gramów.
Aha. Ja bym wpierdolił tam z kilogram. Mhm. Ciacho, ciacho, ciacho. Dobre ciacho.
Dorzucamy cynamon również do naszej masy.
Cynamonek. O, cynamon fajny, fajny, fajny zapach.
Następnie erytrytol.
Cynamonowy.
Ja dokładnie daję 3 łyżki erytrytolu.
Ja mam worki cynamonowe na śmieci.
Proszek do pieczenia dokładnie pół łyżeczki.
O, proszek też trzeba dać, bo ona będzie tutaj babki robić.
Zakładamy rękawiczki i będziemy teraz zagniatali nasze ciasto.
O kurwa, będzie... O ja, będziemy w dupie grzebać chyba, a nie, dobra.
Ja zazwyczaj robię to tak około 5-7 minut, tak żeby je dobrze wyrobić, żeby nie lepiło mi się do rąk.
Będzie ogniatać, ale na chuj jej rękawiczki. Rękawiczki są potrzebne do tego, co ona zwariowała? Nas nienormalna jakaś? Nie, no ja ją lubię, ładna, ja sam bym ją...
Pamiętajcie, że czym dłużej wyrabiacie ciasto, tym bardziej ono nam się później odwdzięczy pysznym smakiem.
Ale... No dajcie spokój, żeby w rękawiczkach ugniatać ciasto. Ja dupą ugniatam. Jak Mariolka obok mnie stoi w kuchni, to dupą ugniatam.
Posypujemy blat mąką
O, czyli... O jak jebła.
i obtaczamy naszą kuleczkę w tej mące,
Czyli będzie teraz ugniatać. <laughs> A wiem co dałbym jej do ugniatania.
tak żeby później nam się łatwiej wałkowało.
Bierzemy nasz sprzęcior i wałkujemy ciasto jak najcieniej.
Flakenca swojego. Nie no, żartuję. Torpedę.
Ale pamiętajcie, nie zróbcie tego też zbyt cienko, żeby ciasto nam się nie rozwalało w trakcie zwijania.
O nie, to nie, bo ona będzie mnie biła tym potem, to ja nie chcę.
Posypujemy cynamonem, cukrem wanilinowym oraz erytrytolem.
Cynamon musi być posypany. Słek posypany, jak to mówi TD.
Oczywiście, jeśli chcecie, możecie pominąć ten cukier wanilinowy, ale ja od razu Wam mówię, że dodaję takiego naprawdę fajnego aromatu.
O ja wtedy to ja byłem wielki ją. Próbowałem, ale no nie wyszło.
No i te bułeczki wychodzą dzięki temu takie bardziej chrupiące.
Prawie się udało. Dobra, ona coś tam sypie jakimś gównem.
Bo wiadomo, że erytrytol nam się nie karmelizuje, tak jak zwykły cukier.
Erytrytol? Erytrytol to ja biorę jak koksić chcę.
I właśnie ten cukier wanilinowy dodaje takiej chrupkości na wierzchu tych naszych cynamonek.
Kreatynę biorę erytrytol i wtedy dopierdolone ma mięśnie, ale i tak kurwa każdy wpierdol mi dawał, jak byłem w gimnazjum.
I zwijamy w rulonik. Pamiętajcie, żeby robić to w miarę ciasno, tak żeby później podczas krojenia wszystko nam się nie wysypywało.
Chociaż nie, no gimnazjum wtedy nie było, to podstawówka była, co ja pierdolę.
No i z takiego rulonu wykrajamy nasze cynamonki.
O, teraz będzie rulon robić jak ten, jak zioło Maryśki trochę.
Pamiętajcie, żeby też nie robić ich ani za grubych, ani za cienkich. Mi z tego całego rulona wyszło 20 cynamonek.
Będzie takie o placki robić chyba, placka takiego. Widzę, o, takie coś, takie ruloniki.
Tak więc makro na końcu będziecie mieli policzone do jednej bułeczki.
Kroi teraz to.
Jedna bułeczka bodajże chyba było coś około 50-60 kalorii.
O, fajnie, fajnie wygląda, fajnie, fajnie kochanie zrobiłeś. Mediolki nie ma, to mogę gadać. By mnie chyba zajebała. Kurwa, drążkiem. O, tu się tak układa, widzicie?
No i patrzcie, jak się one prezentują. To jeszcze przed pieczeniem.
No fajnie, fajnie. A ja jeszcze bym cynamony dopierdolił tak z dwie paczki.
Stawiamy do nagrzanego piekarnika na 180 stopni między 25 minut a 30.
Ale ma piec fajny, war.
Pamiętajcie, że każdy piekarnik jest inny, więc koniecznie je kontrolujcie.
Patrz, patrzcie na lewo, patrzcie na lewo. O ja, ale fajna.
No i patrzcie teraz na nie.
Oj, a ta, ho, ho.
Jakim się oprzeć?
Fajna, fajna.
Pyszne domowe cynamonki i w dodatku proteinowe.
Moja cycki fajne. Z proteinami to elegancko, o, ale smakuje.
A smakują jeszcze lepiej, uwierzcie mi. Tak więc zachęcam Was do testowania tego przepisu.
Już mi się zachciało to zrobić. Już zachęciłaś mnie, naprawdę.
Myślę, że na pewno nie pożałujecie.
Oj, baby, zachęciłaś.
To jest naprawdę coś dla miłośników cynamonek, czyli tak jak dla mnie. Ja kocham cynamonki, ale ten przepis naprawdę rozwalił moje kubki smakowe.
No ale się jara. Jak pochodnia w Minecrafcie, no. Patrzcie. Ale podjarana. Nie dziwię się, no taka eleganckie, takie eleganckie rzeczy robi.
No i dobra, przechodzimy do naszego makro. Wypisałam Wam wszystkie składniki, które użyliśmy w trakcie wykonywania tych cynamonek.
Czyli tak, tu mamy składniki. Ważne rzeczy bardzo są.
Tak więc, tak jak mówiłam na początku, 170 gramów mąki dodaliśmy do masy, do obsypania naszej kuleczki.
Bez składników to no, nic nie zrobi się za bardzo. To tak wygląda.
Wyszło nam 633,6 kilokalorii, 18 gramów białka, 136,8 gramów węgli i 18,5 grama tłuszczu.
630, 666, białko, erytrytol, kreatyna, barbiturany. Co tam z tyłu, kurwa, jest?
Następnie 250 gramów twarogu.
Nie wiem, pepper chyba konia wali.
Tak jak mówiłam wcześniej, ja użyłam twarogu półtłustego.
Dobra, tu się skupmy.
Jeśli macie ochotę, możecie również użyć chudego, ale ostrzegam, że mogą wyjść bułeczki troszeczkę zbyt suche.
Tłuste jakieś, smalec z łososia. Tutaj kurwa tuńczyk, jakiś kurwa mleko,
Tak więc myślę, że zbytnio wiele też to nie zmieni, więc możemy śmiało użyć tego twarogu półtłustego.
wanilia.
I wyszło nam tak: 287,5 kilokalorii, 40 gramów białka, 9,2 grama węgli i 10 gramów tłuszczu.
Aha. O, no niedużo. Ja wpierdalam o wiele więcej. Tu o tłuszcz to musi być.
Następnie proszek do pieczenia 2,5 kilokalorii, przepraszam, 0,1 gramów białka, 0,6 g Węgla i 0 tłuszczu.
Proszeczek musi być z kokainą. Natomiast proszku do pieczenia daje kokainę. Bo mnie stać w Łodzi tutaj, żeby mieć.
Jedno jajko to będzie ponad 80 kalorii, ponad 7 gramów białka, 0 węgli i prawie 6 gramów tłuszczu.
Zawsze tą babeczkę potem można w nochala trochę. Dobra, już nie pierdol o tych kaloriach. Już dobra, skończ. My to już gówno obchodzi.
Tak więc 15 gramów cukru wanilinowego nikomu też nie zaszkodzi.
Daj mi się na ciebie popatrzeć. Bo Mariolka już mnie znudziła.
I jest to około 60 kilokalorii, 0 gramów białka, 15 gramów węgli i 0 tłuszczu.
Dalej pierdoli, no patrz. No tak, bla bla. Bla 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 bla. Tak, tak, dupa, nie tłuszcz.
No i erytrytol wiadomo 0 kilokalorii.
No, a erytrytol to tak, bo koksić trzeba trochę łapy i umysł trzeba być skokszony musi być.
No i co? Jedna bułeczka, tak jak wspominałam wcześniej, ma 56,5 kilokalorii, 3,5 grama białka, 1 gram tłuszczu i 9 gramów węgli.
O, tutaj te kalorie tyle musi być, dobra. Ale pierdoli tych rzeczy dużo, no ja nie wiem, więcej gadania niż gotowania i robienia.
Tak więc myślę, że naprawdę te bułeczki są warte przetestowania. Myślę, że makro jest naprawdę dobre.
Kurwa.
Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co myślicie o tym przepisie, co myślicie o tych makroskładnikach, czy wolicie jednak klasyczne bułeczki na drożdżach, czy jednak skusicie się na moją wersję.
Ja chyba z nią zrobię zagrajmy krapa, bo normalnie będzie na galerze zapierdalać. Bo ona musi na galerze zapierdalać chyba. Wygląda na taką, co zapierdala na galerze.
Ja już się z Wami żegnam, życzę Wam pięknego weekendu, odpoczywajcie, korzystajcie z ostatnich dni pogody.
Powszechsze czasy. O, w końcu. W końcu. No właśnie, jest sobota. Trzeba się wieczorem O, ma buziaczki, kochanie.
Ściskam Was mocno, buziaki i do zobaczenia za tydzień.
Dobra. Z tej strony NrGeek. Cześć.